Witam wszystkich na moim kanale Zdrapki DE, a ja dzisiaj Wam pokażę oto taki automat i jak się w nim kupuje zdrapeczki. Proszę bardzo, tu jest 10 zł. Ładujemy go najpierw. Mamy 40 zł i szukamy sobie do zdrapania zdrapek. Naciśniemy tą, tą, że jest 30 i diamenty. Jeszcze mamy 10 i dwie po 5 sobie naciśniemy. A już nie dało. Dobra, i to wszystko. Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich. Hej. Witam wszystkich po krótkiej przerwie, a to są te trzy zdrapki, które nam wypadły z automatu i przejdziemy do drapania ich. Jak zawsze nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze i naciśnijcie dzwoneczek, żeby Wam pokazywało nowe filmy. A my przechodzimy do zdrapywania. Zaczniemy od zdrapki Premia 77. I to jest polska zdrapka. Ustawimy ładnie rozdzielczość. O, proszę bardzo. A w tej zdrapce musimy znaleźć w 14 rajach siódemki. Jedna siódemka razy 1, dwie siódemki razy 2, trzy siódemki razy 3. To co? Miłego oglądania i zaczynamy drapać. I w pierwszym rzędzie mamy, w drugim rzędzie, w trzecim rzędzie jest jedna siódemka. Na pewno będzie wygrana razy 1. W czwartym rzędzie jest druga siódemka. Na pewno będzie wygrana razy 1 po raz drugi. W szóstym rzędzie, w siódmym i połowę zdrapki mamy za sobą. Przechodzimy do drugiej połowy.
Widzimy trzecią siódemkę, jak i widzimy czwartą siódemkę. Przypominam, że zdrapka kosztowała 10 zł i była wyciągnięta w automacie. I jest piąta siódemka. Czyli tak, mamy 5 razy wygraną. Przypominam, że to jest polska zdrapka. Jest to pierwsza moja polska zdrapka na moim kanale Zdrapki DE. Oczywiście to jest nie koniec. Jak zawsze zapraszam do oglądania moich poprzednich filmów. No a my sprawdzamy, co wygraliśmy. Czyli w grze trzeciej mamy 10 zł. W grze czwartej mamy 10 zł. W grze dziewiątej mamy również 10 zł. W grze dziesiątej mamy tak samo 10 zł. Jak i w grze 12 mamy 10 zł. Czyli podsumowując tę zdrapkę z automatu, dała nam 50 zł. Super, cieszymy się. Zdrapka numer 001. Szczęśliwa. I odkładamy na prawą stronę. Przechodzimy do następnej zdrapki. A następną zdrapką jest dolary, diamenty. I w niej musimy znaleźć wygrywających liczbę. Twoją liczbę albo taki znaczek portfela, którym nam daje wygraną, albo diament razy 2. Więc sprawdzamy, co mamy. Czyli tak, 15, mięciutko się zdziera, miękko się zdziera, 37, 5, 23, jak i 40. To co? Tu gdzieś muszą być te liczby. Jak to zrobić, żeby je znaleźć? Tu jest tutaj 16, obok 38, proszę bardzo, obok 3 nie ma, 28 nie ma, 39 nie ma. I następny rządek 42 nie ma, 2 nie ma, 31 nie ma, 32 też nie ma. 29 i trzeci rządek. 13, 17, 7, 21. Bardzo, bardzo fajnie się to zdziera. I 9 również nie ma. Czy jest jeszcze jeden rządek? Jest jeszcze jeden rządek. 14 obok. 24 również obok. 30 nie ma. 12 nie ma. I 33 nie ma. Odkładamy na lewą stronę. Przechodzimy do trzeciej zdrapki, jaką wyciągłem z automatu. O, bardzo długa zdrapka. Gra o milion. 25 szans na wygranie. Musimy znaleźć w grze pierwszej wygrywającą liczbę i tak dalej. Potem jest koronę i kuferek daje 70 zł. To czyli co? Sprawdzamy. W grze pierwszej mamy 22 i szukamy tej liczby. Jest korona, za szybko pociągłem, czyli już mamy widać 20 zł wygrane. Za szybko pociągłem. I 8. Sprawdźmy, korona i przypisaną do niej kwotę, czyli 20 zł w grze pierwszej. W grze drugiej szukamy dychy. 7, 12. W grze trzeciej. O, mój automat do kawy się właśnie wyłączył. Dziękuję kolego, że mi się nagrałeś. W grze trzeciej mamy 34 i szukamy tej liczby. 24, 43, 14, 2 i 33. W grze czwartej 5 szukamy. 21, 48, 32, 25. Jest 5. Jest 5 i nie zdrapałem nawet, co pod nią jest. W grze piątej mamy 36 i szukamy tej liczby. Pierwszy obok 42, 6, 44, 4, I nie ma. Czyli piąta gra nic nam nie dała, a my sprawdzamy, co nam dała gra piąta i pod piątką. Przypominam, że już tu 20 zł wygraliśmy. I to jest trzecia zdrapka z automatu, jaki wylosowałem. A my wygraliśmy pod piątką 20 zł, czyli ta zdrapka nam dała 40 zł. Czyli podsumowując, wygraliśmy, tu jest 50, 90 zł, a wkład był 40 zł. Dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie o subie, łapce w górze, napiszcie komentarz.